Tegoroczne dożynki gminy w Rozogach zapowiadają się wyjątkowo. Multum atrakcji. Tutaj koła gospodyń wiejskich w pocie czoła przygotowują najcenniejsze i najlepsze smakołyki, ich regionalne smakołyki. Nie zabraknie ciasta drożdżowego, dziczyzny czy też innych smakołyków. Ale oprócz tego moc atrakcji również na scenie. Wśród gwiazd Monika Lewczuk, sołtys z Lubelszczyzny. O rany, ile tego jest?
Trwa radość, tak jak tutaj dzisiaj na placu Jana Pawła drugiego przy amfiteatrze. Wszyscy się cieszą, spotykają się, dzielą się doświadczeniami, ubogacają przez różne instytucje, urzędy, tak jak tutaj obok Ośrodek Doradztwa Rolniczego, czy jeszcze inna, więc tylko Bogu dziękować, że ludzie chcą się spotykać. I takie spotkania są jedyne niepowtarzalne, jak kiedyś mówił arcybiskup Piszcz, że każde spotkanie jest niepowtarzalne i każdy zostawia trwały ślad. I myślę, że to jest najpiękniejsze.
Dzisiaj podczas dożynek jeszcze będziemy mieli e, kilka występów. Mamy w tej chwili dużo atrakcji dla rolników, pokazy sprzętu rolniczego. Mamy strefę dla dzieci i młodzieży ze zjeżdżalniami, zabawami. Mamy tutaj przede wszystkim stoiska kół gospodyń wiejskich, jak również kół łowieckich, gdzie możemy spróbować dużo pysznych dań, takich, które występują jedynie u nas w naszym, w naszym rejonie, a przede wszystkim to są w większości plony naszej ziemi, tej ziemi tutaj naszej rozowskiej.
A z nami jest specjalny gość prosto z Lubelszczyzny, samozwańczy sołtys Lubelszczyzny. Takie rzeczy na Lubelszczyźnie mają czy nie mają?
Nie mają. O, o, o takich to nie wiem, czy mają takich, a zaraz, zaraz spróbujemy i ocenimy. No, to, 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 i tylko jest jeden sposób, żeby się przekonać.
Jak to wójt ocenia?
Wy, wyśmienite, dzikie, naturalne, prawdziwe i to jest, jest ten smak.
Kamil, co? Jesteśmy na Dożynkach w Rozogach. Pierwsze wrażenia jakie są?
Bardzo smacznie, zjedliśmy właśnie dzika, ale zaraz idziemy, obiecałeś mi, że pójdziemy sobie zrobić kółeczko po, po tych kołach gospodyń wiejskich, no i mam nadzieję, że tam to kubki smakowe oszaleją.
Słuchaj, na pewno nie będziesz zawiedziony. Idę pokazać ci to, co tutaj przygotowaliśmy, to, co mamy najlepsze, różne strefy, różne atrakcje. To co, idziemy zobaczyć.
No koniecznie.
Bo to będziemy. Jesteśmy w drugim kole łowieckim. W jakim kole łowieckim jesteśmy? U kogo?
Koło łowieckie Zlot Las w Farynach.
Co tu się dzieje? Co tu możemy spróbować? Jak to wszystko wygląda?
Co się dzieje? No, tak jak widzicie, można spróbować dziczyzny, wędlina z jelenia, kiełbasa z dzika z jelenia, jakieś tam miejscowe trunki procentowe, tudzież grzybki, wszystko co las nam może darzyć.
My byliśmy przed chwilą w kole łowieckim z Faryn. Spróbowaliśmy. Czego spróbowałeś, Kamil? Co jadłeś?
Z jelenia chyba kiełbaski, bardzo dobra.
I Kamil mówi tak, mówi Adrian, która jest godzina? No koło szesnastej, to może tam wrócimy jeszcze na jednego. Możemy tam wrócić?
Jak najbardziej zapraszam, tam jesteśmy otwarci dla was, tak jak las był dla nas otwarty, tak my jesteśmy dla was otwarci.
A teraz przed nami dwie miejscowości, Kwiatuszki Wielkie i miejscowość Występ przygotowały stoiska sołeckie. Co to jest takiego, proszę powiedzieć?
Jabłecznik, makowiec i serniczek.
Występ przygotował mnóstwo różnych dań, posiłków. Co my tutaj mamy? Co to jest w tym pojemniku, powiedzcie?
Tutaj mamy gulasz z mięsem, papryką oraz innymi dobrociami z naszych ogródków.
Czyli miejscowość Występ, tradycja, pokolenia i świetnie przygotowane dania. Kamil, zobacz, jesteśmy w kolejnej miejscowości w sołectwie Radostowo.
Ja sobie wezmę tutaj tego koreczka, poczęstuję się. Koniecznie, hop.
Teraz zaglądamy do Księży Lasek. Co my mamy w Księżym Lasku? Co możemy powiedzieć, żeby sołtys Lubelszczyzny nas odwiedził?
Przede wszystkim swojskie wyroby wędliniarskie. Babka ziemniaczana była, ciasta, pomidorki ekologicznie hodowane w sołtysa ogródku.
Zaglądamy do sołectwa Klon. E, sołtys Lubelszczyzny nas odwiedza i pyta, no właśnie, o co pyta sołtys Lubelszczyzny?
Co tutaj najlepszego pani przygotowała? Pani?
Przygotowaliśmy bardzo dużo różnych smakołyków. I wędzonki, i y, smalczyk, i mm, krokieciki, i babka ziemniaczana, i ciasta. No smakołyki naprawdę.
Czyli możemy śmiało powiedzieć, że kto odwiedzi to stoisko, głodny nie wyjdzie.
Oczywiście, ani głodny i oczywiście mamy jeszcze staropolskie różne nalewki.
Gościna tutaj jest widać, widoczna w każdym stoisku.
Dokładnie, nie, wszędzie, wszędzie ugoszczony po królewsku.
Kamil, teraz posłuchaj, jesteśmy w Kowaliku, a Kowalik startuje no, miano najpiękniejszej wsi.
Tak, tak, w tym roku.
To jest w tym roku Kowalik wygra, będzie najpiękniejszą wsią w Polsce.
Pewnie, że będzie.
Sołtys musisz odwiedzić. Kowalik, piękna miejscowość.
Jak wygracie, to może bym zajechał. <laughs>
Mamy sołtysa, który mówi tak, ja jestem z Łukowa, więc idę do Łuki, a Łuka przygotowała co dobrego? Czym się możemy poczęstować, czym się możemy pochwalić?
Krem z dyni.
I co ona takie specjalnego ma w sobie?
Nie możemy zdradzić tajemnicy.
Są to dynie wyhodowane na terenie Łuki, tak? Z gospodarstwa z Łuki.
Jak widać, gościna w gminie Rozogi jest na pierwszym miejscu, więc tutaj przede wszystkim gościna, gościna z tym chyba wyjdzie sołtys Lubelszczyzny z tej naszej gminy. Czyli co, mówimy, niech wraca za rok, co?
A on koniecznie. Sołtys dłoń pokaże. Bez obrączki, tworzony, zapraszamy.
<laughs> Miejscowość Wilamowo, co my tutaj mamy? Da, dziewczyny, opowiada.
Słuchajcie, piwko kozicowe.
Piwo kozicowe to szczególny rodzaj piwa, który nie ma w sobie alkoholu. Jak, Kamil, powiedz, opowiadaj. Co to kompocik, kompocik, ale zobacz, spróbuj.
Nie, taki kompocik. Taki
Nie.
Ależ to jest dobre, powiem wam.
I bardzo dobre.
Zobaczcie, jakie te stoły są udekorowane. Nie tylko smaczne, ale i świetnie wyglądają.
Doceniam tutaj kunszt wydziergania w cukiniach dożynki Rozogi.
No dobra, wyjątkowa miejscowość, bo miejscowość, która nazywa się Orzeszki, dwieście osiemdziesiąt pięć lat istnienia obchodzili dosłownie miesiąc temu. To, słuchajcie, macie świetne bluzeczki. Jak to jest, że wszyscy macie przygotowane? Kiedy to zrobiłyście? Dlaczego to jest słoneczniki, K G W, cud, miód i orzeszki?
Bo jest cudnie i w orzeszkach.
Rewelacja. Rewelacja. Ja już czuję tą waszą energię, waszą atmosferę. Sołtys, idziemy dalej. Co tu dziewczyny z faryn przygotowały? Patrzysz na te stoły, myślisz o farynach, co w twojej głowie, jakie myśli się kręcą?
Piękne przysmaki, ale jeszcze nie próbowałem, a uwielbiam na przykład kanapeczkę ze smalczykiem.
Przedostatni punkt naszej dzisiejszej wycieczki. Dąbrowy gościną stoją. Mamy sołtysa Lubelszczyzny i mamy panią sołtys. Czego dobrego od, od takich Dąbrów byśmy oczekiwali? Co tam Lubelszczyzna by chciała od takich Dąbrów usłyszeć, zobaczyć, czego by chciała posmakować albo o czym się chciała dowiedzieć?
No właśnie, co jakiegoś takiego może regionalnego przysmaku. Co, co u was jest takim, takim regionalnym przysmakiem, na jednak takim top, top regionalnym?
Top regionalnym to jest rejbak.
No to jest babka ziemniaczana.
No i widać, że swój na swego elegancko. A że, a że my już po kilku przejściach jesteśmy, czy jakąś lemoniadę, coś do picia tutaj od was dostaniemy? Czekolada i mięta. Sołtys, jak to smakuje?
Jak sypana na budowie, nie?
<laughs>
Nie, ale fajnie, czuć, czuć tą miętkę, czuć miętkę. Takiej, nie, takiej jeszcze nie piłem.
Wesołe babeczki, że hej. No i mamy sołtysa Lubelszczyzny. Przyszedł, odwiedził, zobaczyć, chce. Co my tu mamy? Co to jest w tym oto naczyniu? Pani wszystko powie.
Znaczy ja bym e, proponowała najpierw posmakować.
Okej, ale co, wesołe babeczki mają jakiś swój okrzyk, taki, że ho, hura? Wesołe babeczki i Gmina Rozogi. Wielkie dzięki. Kamil, zobacz, jesteśmy u Kasi. Kasia przygotowała taką strefę, pracuje w naszej lokalnej tutaj bibliotece, animuje dzieci, więc biblioteka jest taka żywa. Kasia, co tu się dzieje, powiedz Kamilowi?
Rozdajemy książeczki, które można sobie wziąć do domu i oczywiście dla schłodzenia lemoniada.
Wujo, idąc na wesele, stawia sobie za punkt honoru, aby obtańcować wszystkie swoje siostrzenice. Pokazuję i objaśniam, jak wygląda taki taniec. Patrzcie, jak to chodzi. Zaraz wejdzie muzyczka i potańczymy. Jak myślicie, który tutaj sobie śmiałek najlepiej daje radę? O proszę!
Emocje bardzo dobre, bardzo fajne. Myślę, że ludzie się fajnie bawili.
Na scenie było kilka twoich najpopularniejszych e, utworów. E, przy jakiej muzyce, przy jakiej piosence e, najbardziej bawiła się publiczność w Rozogach?
No ewidentnie przy Libre, dlatego z tego zrobiliśmy też bisa, e, dlatego że widać było, że to jest piosenka, którą ludzie najbardziej lubią, najbardziej znają. E, Publiczność śpiewała razem ze mną, więc to było super.
Trwa impreza Dożynki w Rozogach. Wspaniała impreza, bo zintegrowała całe tutaj środowisko okoliczne. Dlatego uważam, że tego typu imprezy, powtarzam jeszcze raz, są bardzo, bardzo potrzebne. Ja jestem tutaj w Rozogach pierwszy raz, ale myślę, że nie po raz ostatni.